Hejka, misiaki. Dzisiaj nagrywam odcinek dwadzieścia cztery H na niebiesko. Jest bardzo pięknie. Moja fanka miała napisać hejka misiaki, ale coś jej nie wyszło. Już nagrywam. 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 No, nagrywam. Chciałaś. <laughs> No, nagrywam. Już nagrywam. Dum, dum, dum. Opóźniłaś się. Kiedy powiesz misiaki? No dobra, czekamy, aż powie hej misiaki. Ale chyba tego nigdy nie powie. Już nie wysyłajcie mi zaproszeń. No dobra. Okej. Opa. No, <laughs> mów hej misiaki. No. Mów. No mów, no mów, mów. Mów, mów. No mów. No mów, no. Opóźniła się, halo. Żyjesz? Mów, mów. Halo, mów. Mów. Dobra, <laughs> mówimy jeszcze raz. Yy, dobra, widzimy się za chwilę. Hej, misiaki! No i dobra, teraz się udało. <laughs> Misiaki, dobra. Jak coś było misiaki. Yy, dobra, yy, co robimy? Dobra, co robimy? No, co robimy? Mam pomysł. Zrobimy sezdy. Mam pomysł, zrobimy sezdy. <laughs> Zdjęcie. Chodź tu. O, o, dobra. Tak, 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 tak. O, i teraz. Mam pomysł, zrobimy sobie S D. Dobra, teraz przechodzimy na moje malowanie, jak coś. Jedziemy i pomożemy tylko dodać niebieskich rzeczy. Czekaj, no stój, bo ja muszę... O. Dobra. Lowe, okej. Bardzo cię lowe ja. Hopa. No, ale wchodź do kółka, chodź do kółka! Co ona zrobiła, Jezus? Coś ci zrobiła. Miałeś być w kółku. Afk. Aha. Aha. Miałam robić z...
Co ona zrobi? Ej, gdzie ja jestem? Aha, dobra. Aha, ja robię zdjęcie, no dobra. Y, jedziemy do góry. Została tam, nara. Ja uciekam ci. Uciekam! Naura! <laughs> Dobra, żartuję. Ej, tu jestem! Chodź! Chodź! Gdzie ona jest? Chodź. Ej. Nie ma jej. Nie ma jej. Ej, zgubiła się, serio. Serio? No z góry to nie. Ej, nie ma jej góry? Ej, robimy Z D. Yy, ryby. Ryby z chodź. Ryby z chodź tu. Chodź. Ryby z D. Siadaj. Dobra. Teraz sobie zrobimy tak. Ej, mi się to podoba. Nagrywanie. Wciągam sobie taką apkę, jak chcecie. Okej. I hopa. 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 Widzicie? Ona was tutaj no chyba pozdrawia. Okej. Robimy zdjęcie jak coś. Dobra, mamy zdjęcie. Ej, tu jest na zdjęcie, serio? Nie jest już na zdjęcie. Ej. Ej, dobra. Hehe, już. Czekaj. Yy. Dla mnie. Hej. Już, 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 już. Już. Dobra, już. Chodź szukać. Chodź szukać. O nie. Co się stało? O nie, help. Dobra, tego nie widzieliście. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Nie wiem, gdzie ona jest. Nie wiem, gdzie ona jest. Uciekła mi. Chodź, ej. Czekaj. Cho- chodź. Chodź. P, S, E, D. P, S, E, D.
O. No ale co ona robi? Przed dom, chodź. Juch, czekajcie. Opa. Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. A pioseneczka leci. Dum, dum. Dum, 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 dum. Ej, jedziemy. Ej, to coś niebieskiego? To jest tylko woda. Woda tu jest? Nie. Ej, nie ma w sklepie niebieskiego. Dobra, chodź. Ej, fanka się, fanka się zgubiła, więc robimy bez niej, ok? Ok, mamy wodę. Nie tak. Woda. Woda, pyszna woda. Aha, bo mieliśmy się to jest tylko niebieskie. Więc dobra. Pyszna woda, to inaczej nie jest niebieskie. Ej, musimy iść na lody. Chociaż są lody bubblegum. Tu przeklinają na czacie, ale nie przejmujemy się tym. Ej, ale jak jestem niebieska, to na końcu mojego odcinka wymyślę coś fajnego. <laughs> Ej, czemu to jest otwarte? Tu nie ma... Od kiedy tu nie ma drzwi? To wie, czy tu były drzwi? Mi się zdawało, że były tu drzwi. Nie wiem, co się stało. Czy to zmienili? Chyba raczej nie, no. Bubblegum, pyszne lody. Ej. Misiu. Dobra, taki misiu. Dobra, teraz sprawdzamy ekwipunek i co jest no w kolorze takim. Dobra, mamy misia. Takiego misia. Ym, mamy wodę. No misia. Mamy loda. Mamy dziecko, mamy też, widzowie, widzicie? No misiaczki, widzicie to? Bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Patrzcie, to jest niebieskie. To jest niebieskie. Co tu jeszcze mamy niebieskie? Hm? Karta jest niebieska. Dobra, jakie oczywiście nie wiecie. Y, prezent, idealny prezent w takim samym kolorze. Gitarę. Nie wiem, czy to słyszycie. No, ale ja chcę...
Dobra. Musimy sobie podgłośnić. I piękna muzyczka leci. Ej, dobra. Nie wiem, co to jest, ale patrzcie. Tu mamy coś, coś. Taką rozdzielnię. Rozdzielnię. No, nie wiem, coś słowo powiedzieć. Mamy odkurzacz. Te picie jest... Co to tak robi? Te picie jest... No, tego koloru. A pączek jest niebieski. No, idealne. Woda. Ej, ale czy to jest niebieskie? Ta nalepka jest niebieska. Udajmy, że to się liczy, co nie liczy się. No i dobra. Chyba kończymy ten odcinek, ale mam dla was niespodziankę. Poczekajcie chwilę, dobra? Widzimy się później. Dobra, ja, ja poszłam tylko tam i może pójdziemy do fryzjera. No bo pomyślałam, że może nam tutaj coś zrobi, więc no dobra. Ach, widzowie, no misieczki, wstałam. Ach, i trochę dziwnie się czuję. Hmm. Zobaczmy, jak wyglądam. Kim ja jestem? Muhahaha. Jestem Smurf. Jak nie dacie subika, ani lajka, ani dzwoneczkiem, to niestety stanie się coś z wami złego. Napiszemy nagrywam. Nagrywam. I wam od... A jeśli nie zostawicie lajka i suba z dzwoneczkiem, to przyjdę do was w nocy i was zjem. Zobaczcie na moje oczy. Muhahaha. A jak nie zostawicie? Jak nie zostawicie? Wiecie, jaki będę? Taki. Zobaczcie. To stanę się właśnie tak. I was przyjdę w nocy i was zjem. <laughs> I już nad nie będzie. Będę rządzić tym całym światem. Więc Zjem was. Zjem was po prostu. Zjem. Zjem was z tego odcinka, bo chcę was zjeść. Zjem was. Słuchaj mnie. Słuchaj mnie. Słuchaj mnie. Słuchaj mnie. Słuchaj mnie. Słuchaj mnie. Ej, słuchaj mnie. Słuchaj mnie. Zostaw Nadi suba i likę albo cię zjem. Zostaw lajka, suba albo cię zjem. Lajka i suba albo cię zjem. Ty gadasz, co ty gadasz? Ha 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 ha. Adłem Nadię. Ha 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 ha. Nadię. Boks, boks, boks. Teraz boksuję cię. Boksuję cię. Co? Daj jej suba. Daj jej suba. Daj jej suba. Albo, albo cię zjem. Albo cię zjem. Kim ty? Kanał. Ej, kanał, czekaj. Kanał. Osiem. Kanał. Biorę. Ty. Nom, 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 nom. Atakuję cię. Nom, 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 nom. Ale przy człowiek. Jak nie zostawisz ty, to właśnie tak się z tobą stanie. <laughs> Pa. No jak to mówi Nadia, niech się z wami pożegna. Pa, misiaczki.